W kilka sekund pokażę Ci, jak wysyłać e-maile z poziomu Pythona. Nasz kod zaczynamy od dodania takich bibliotek, które są wbudowanymi bibliotekami w Pythonie, więc nie musimy ich instalować. Po czym w zmiennych zapisujemy, z jakiego adresu będziemy wysyłali te maile. Dodajemy listę adresów mailowych, do których będziemy wysyłali wiadomości, po czym zapisujemy zmienną app password, w której podajemy hasło, które znajdujemy na tej stronie. Scrollujemy na dół, wciskamy w ten link, po czym wciskamy utwórz i dostajemy hasło, które później wklejamy tam do tamtej zmiennej. Po czym tworzymy zmienną o nazwie HTML, w której zapisujemy nasz mail w formacie HTML. Jeżeli ktoś nie wie, jak tworzyć maile w formacie HTML, to wystarczy, że wejdzie do czata GPT, poda treść swojego maila, napisze, w jakich kolorach chce, żeby ten mail był, i czat już nam napisze kod. Następnie tworzymy obiekt, który służy do tworzenia e-maili. Podajemy tam, do kogo chcemy wysyłać, czyli podajemy tą listę z początku programu, podajemy adres, z którego wysyłamy, czyli też tą zmienną, którą zainicjowaliśmy na początku, po czym podajemy zmienną, w której mamy podany naszą wiadomość e-mail, czyli HTML, po czym nasz program iteruje przez każdy adres e-mail, który zapisaliśmy w liście na początku kodu. Nasz program łączy się z serwerami Gmaila i wysyła nasze wiadomości do wszystkich mailów. Po uruchomieniu naszego programu będziemy musieli chwilę poczekać i po kilku sekundach wyświetli nam się na ekranie wiadomość. Wiadomość została wysłana. Kod jest dobrym początkiem do nauczenia się tworzenia spersonalizowanych kampanii mailowych w Pythonie. Więc jeżeli ktoś by był zainteresowany zaimplementowaniem tego kodu u siebie na komputerze, to zapraszam na naszą grupę na Skoolu. Link do niej podałem, przypiąłem w komentarzu. Zapraszam do niej, tam w sekcji Classroom jest podany cały ten kod.